Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Tu i Iwonna Teresa. Kochani, 12 września obchodzimy imieniny naszej Matki, Najświętszej Maryi Panny. Oddajmy cześć w jej imieniu, odmawiając wspólnie litanię do Najświętszego Imienia Maryi. Kirje eleison, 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 Chryste eleison, Kirje eleison, Chryste usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Maryjo, której imię od wieków przez Boga jest wybrane, módl się za nami. Mario, której imię przybliżają starotestamentalne symbole i figury, módl się za nami. Mario, której imię znaczy: Bóg z rodzaju Mego, módl się za nami. Mario której imię wskazuje na królewską i macierzyńską godność, módl się za nami. Mario, której imię stało się źródłem wielorakich łask dla ludzkości, módl się za nami. Mario, której imię objawia światu wszechmoc i dobroć Bożą, módl się za nami. Mario której imię zwiastuje grzesznikom Boże miłosierdzie, módl się za nami. Mario, której imię wielbi niebo, ziemia i całe stworzenie, módl się za nami. Mario, której imię przewyższa imiona patriarchów i proroków, módl się za nami. Mario, której imię jest świętsze od imion wszystkich świętych, módl się za nami. Mario, której imię rodzice Joachim i Anna zawsze szanowali, módl się za nami. Mario, której imię Archanioł Gabriel z miłością pozdrowił, módl się za nami. Maryjo, której imię święty Józef z pokorą wymawiał, módl się za nami. Mario której imię wzbudziło radość w sercu krewnej Elżbiety módl się za nami mario której imię sam Jezus czcił i wysławiał módl się za nami mario której imię błogosławią ludzie dobrej woli módl się za nami mario której imię adorują w niebie aniołowie i święci. Módl się za nami. Maryjo, której imię poraża złe moce i duchy piekielne, módl się za nami. Maryjo, której imię jest drogowskazem na ścieżkach zbawienia, módl się za nami. Maryjo, której imię umacnia wiarę wątpiących, Módl się za nami. Mario, której imię przywraca nadzieję z rozpaczonym, módl się za nami. Mario, której imię uczy pięknej miłości i ofiarnej służby, módl się za nami. Dla imienia Maryi przepuść nam Panie. Dla imienia Maryi wysłuchaj nas Panie dla imienia Maryi, zmiłuj się nad nami, Panie. Dla imienia Maryi, w chwilach pokus i załamań, ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi, w chwilach niepowodzeń i porażek, ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi, w czasach cierpień i udręk, ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi, w stanach duchowych lenistwa i bezczynności, ratuj nas Panie, dla imienia Maryi, w okresach prób i doświadczeń ratuj nas Panie, dla imienia Maryi, w każdym momencie życia naszego ratuj nas Panie, dla imienia Maryi, w godzinę śmierci naszej, ratuj nas Panie. Dla imienia Maryi od nieposłuszeństwa natchnieniom i woli Bożej zachowaj nas Panie, ratuj nas Panie. Dla imienia Maryi od marnotrawienia łaski Bożej ratuj nas Panie. Dla imienia Maryi od lekceważenia łaski Bożej ratuj nas Panie. Dla imienia Maryi od fałszywego pojmowania wolności ratuj nas panie. Dla imienia Maryi, od wad, nałogów i złych skłonności ratuj nas panie. Dla imienia Maryi, od porządliwości ciała, oczu i pychy żywota, ratuj nas panie, dla imienia Maryi, od wszelkiego zła i przeciwności. Ratuj nas, Panie, módl się za nami, Mario, Matko Jezusa Chrystusa, abyśmy przez chwałę Twojego imienia oddawali cześć samemu Bogu. Módlmy się, wszechmogący Boże, Panie nieba i ziemi, który wzywasz każdego człowieka po imieniu do realizacji wyznaczonego mu przez ciebie powołania życiowego spraw, prosimy, aby imię Maryi nie tylko było powszechnie czczone i szanowane na całej ziemi, ale także byśmy w tym imieniu znajdowali zawsze siłę i oparcie oraz skuteczną pomoc w naszej doczesnej pielgrzymce do niebieskiej ojczyzny przez Chrystusa Pana naszego amen w imię ojca i syna i ducha świętego amen bóg zapłać za wspólną modlitwę